Niczego tu nie znajdę.
Nie ma czego plądrować.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Po upadku bariery przez długi czas błąkałem się po okolicy, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Przez kolejne kilka dni przedzierałem się przez lasy, aż wreszcie znalazłem tę kotlinkę. Diego, Milten i Gorn nadal są w Górniczej Dolinie. Tak mi się w każdym razie wydaje.
Zmierzam do Khorinis. Co wiesz o tym mieście?
Khorinis? Miasto jak miasto, tyle że portowe, nic specjalnego. No, czemu pyta?
Muszę się skontaktować z paladynami, którzy podobno tam przebywają.
<laughs> Czyżby? Niesamowite. Tak jakby ktoś taki był w stanie w ogóle dostać się do miasta, nie mówiąc już o spotkaniu z paladynami. <laughs>
Jakieś rady co do sposobu dostania się do miasta?
Owszem, <laughs> jakiś czas temu pracowałem dla starego alchemika imieniem Konstantino. Ma pewne wpływy we władzach miejskich i nakazał strażnikom przepuszczać osoby, które chcą mu sprzedać rzadkie zioła. Cała sprawa jest dość prosta. Nazbieraj okolicznego zielska i udaj, że pracujesz dla Konstantina. To powinno wystarczyć. Pilnuj tylko, żeby zielsko nie było całkowicie przypadkową kolekcją. Strażnicy nie są może zbyt mądrzy i nie znają się na alchemii, ale to, co przynosisz, musi dobrze wyglądać, inaczej cię nie przepuszczą. Powinno do tego wystarczyć dziesięć sztuk jednej rośliny.
Dzięki za radę.
Jedna bestia mniej.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Jakieś kłopoty?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie.
Nazywasz się Cavalorn, tak?
A, nie zapomniałeś o mnie. Koniec końców obaj przeszliśmy przez tę przeklętą kolonię. Dokąd idziesz?
Z powrotem do Górniczej Doliny.
Naprawdę? Hmm. Szkoda, że nie mogę z tobą iść, ale muszę załatwić kilka spraw. Jeżeli dostaniesz się do Górniczej Doliny, sprawdź, czy moja chata jeszcze stoi, dobrze? Pewnego dnia chciałbym tam wrócić.
Masz na sobie interesujący pancerz. Nie należysz już do cieni?
Cieni? Od upadku bariery już nie istnieją. Gdy tylko mogliśmy opuścić Górniczą Dolinę, nie było powodu, żeby tam dłużej zostawać. Teraz pracuję dla magów wody. Jestem członkiem Wodnego Kręgu.
Powiedz mi coś więcej o wodnym kręgu.
Nie wolno mi o tym mówić. Mogę cię jedynie wysłać do Vatrasa, on reprezentuje magów wody w Khorinis. Najlepiej będzie, jak z nim porozmawiasz. Powiedz, że ja cię przysłałem. Może pozwoli ci wstąpić do kręgu. Bardzo potrzeba nam dobrych ludzi.
Co tu robisz?
Utknąłem. Gdyby nie ci przeklęci bandyci, w ogóle by mnie tu nie było.
Czy ty i twoi ludzie nie byliście czasem przeciwnikami magów wody?
Szalona przeszłość jest już za nami. Nie ma już nowego ani starego obozu. A teraz, gdy nie ma już kolonii karnej, każdy odpowiada za siebie. Większość z nas, byłych więźniów, nie została uniewinniona. Magowie wody zdołali uzyskać dla mnie ułaskawienie i mogę teraz poruszać się swobodnie.
Co porabiają teraz magowie wody?
Mają wielki plan. Chodzi o niezbadaną część wyspy.
Niezbadaną część? Gdzie ona jest?
Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Porozmawiaj z Vatrasem.
O co chodzi z tymi bandytami?
Przespałeś cały ostatni tydzień?
Eee...
Mówię o tych szczurach z kolonii karnej. Ech, cieszę się, że darowali mi życie. Nie uważałem i dostałem w czaszkę. Nie wiem, jak mam teraz odzyskać swoje rzeczy.
Zostałeś obrabowany przez bandytów?
Ta, to były piekielnie ważne rzeczy. List i cała moja gotówka. Muszę je odzyskać. Nie pójdę tam jednak bez wsparcia. Ta tchórzliwa hałastra ba...
Mogę ci pomóc z tymi bandytami?
Może, ale sądząc po twoim mizernym wyglądzie, mogę powiedzieć, że od tygodni nie miałeś w rękach prawdziwego miecza. No cóż, muszę chyba przyjąć twoją ofertę. Nie mam zbyt wiele czasu. Dobra, słuchaj. W dole tej ścieżki jest jedna z tych brudnych dziur, w których ukrywają się bandyci. To te łotry ukradły moje rzeczy. Daj znać, gdy będziesz gotów. Ruszymy za tymi szczurami.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Te świnie nie zostawiły mi zbyt wiele. Mogę ci dać nóż na wilki. Wystarczy?
Tak, nóż będzie dobry. A co z leczeniem?
Zostały mi dwie mikstury uzdrawiające. Chcesz?
Pewnie, wezmę je.